Wywiad z Pepsilps. Witajcie, tutaj 3Girlslps i będę prowadziła wywiad z waszą ulubienicą Pepsilps. Zapraszamy ją.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę siąść. Zadam ci kilka pytań, a ty będziesz musiała odpowiedzieć.
Dobrze.
Dobra, to pierwsze pytanie, jak masz na imię w realu?
Mam na imię Klaudia.
U, ładne bardzo imię.
Dziękuję.
Ile masz LPS?
Mam LPS 180.
Tak około, czy...
Pełna. Około.
Dobrze. Dobrze, a jaki był twój pierwszy LPS i jaki miał numerek?
Pierwszy LPS Królik numer 28.
20.
Króliczek. 27. Co ja gadam 28? Przepraszam.
Nic się nie stało. A zbierałaś coś innego oprócz petshopów?
Nie.
A ulubiono, wymarzony LPS jaki masz?
Ulubiono, wymarzonym różowy dog niemiecki. To jest moje marzenie.
Aha. To już wszystkie pytania. Dowiedzieliśmy się o ciebie już dużo. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Na nas już pora. I do następnych odcinków. Pa.